Dzień dobry, witam serdecznie widzów telewizji Słowianin. Dziś wieści z urzędu. Z nami sekretarz miasta, pani Gabriela Flis-Niśkiewicz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu.
Pani sekretarz, mam dane, dane z Urzędu Miasta w Świnoujściu. Dane trochę niepokojące, bo okazuje się, że społeczeństwo starzeje się. Spada nie tylko liczba zawieranych małżeństw, spada liczba nowych urodzeń, liczba zgonów utrzymuje się na podobnym poziomie, natomiast mimo wszystko oznacza to, że społeczeństwo nam się starzeje, a to znaczy, że powinniśmy aktywizować.
Tak. Więcej działać, tak. Powinniśmy więcej, więcej działać, więcej pracować na rzecz aktywizacji naszych mieszkańców, seniorów. Powinniśmy podejmować takie, czy taką ofertę przedstawiać mieszkańcom, która pozwoli im aktywnie uczestniczyć w życiu miasta. I takie działania chcielibyśmy dziś Państwu zaproponować, o dziś o nich opowiedzieć.
Czyli oprócz takich działań jak co roku w zasadzie ma Uniwersytet Trzeciego Wieku z wykładami, to chcemy zrobić taki tydzień w pigułce, bardzo intensywny dla seniorów, żeby zobaczyli, że w mieście naprawdę dużo się dzieje, a przede wszystkim jest dużo ludzi, którzy mają wiedzę i chcą tę wiedzę przekazać.
Tak. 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 Proszę Państwa, my w naszym mieście działa wiele instytucji, które wspierają seniorów. Są to kluby seniora, są to dzienne, jest to dzienny dom pomocy, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, wszystkie jednostki kulturalne, które przecież świadczą swoją ofertę dla każdej osoby w każdym wieku. Ale w tym tygodniu, który nadchodzi, chcielibyśmy w pigułce przekazać informacje i o tych instytucjach, i o tym, co one oferują, zaprezentować ich tę ofertę tak w praktyce, przybliżyć ją mieszkańcom. Natomiast chcielibyśmy też zaproponować wiele takich działań rozrywkowych, kulturalnych, artystycznych, sportowych i zdrowotnych, które sprawią, myślę, dużą przyjemność wszystkim, którzy zechcą z nich skorzystać.
No to zaczynamy. Ja ten plan trzymam przed sobą, gdyby on jest naprawdę, drodzy Państwo, bardzo bogaty, ale jeżeli ktoś by zapomniał, przeoczył, to odsyłamy na stronę miasta już dzisiaj, świnoujście kropka p l, a jeżeli nie internet, to także gazeta papierowa.
Tak.
Zajrzyjmy do biuletynu Urzędu Miasta w Świnoujściu i na plakatach.
I plakaty.
Plakaty są także na przystankach autobusowych.
Tak.
Warto się zatrzymać, takie żółto-pomarańczowe plakaty, to właśnie tam informujemy o senioraliach. Zaczynamy od poniedziałku, od dwudziestego października. Co w poniedziałek?
Poniedziałek. Poniedziałek jest dniem dla organizacji pozarządowych, dla senioralnych organizacji pozarządowych. Tradycyjnie każdego roku honorujemy te osoby, które działają na rzecz organizacji i albo działają w obszarze mieszkańców, a są sympatykami tych organizacji, w obszarze seniorów. I to jest właśnie taki dzień, w którym mamy możliwość zebrać wszystkie te osoby, przedstawicieli organizacji, bo ich jest znacznie więcej niż to, ile ta sala jest w stanie pomieścić, każda sala każdego roku. Więc rotacyjnie gdzieś są zapraszani ci przedstawiciele, nagradzani nagrodami pani prezydent, listami gratulacyjnymi, spotykają się ze sobą. Jest to świetna okazja do tego, żeby, żeby się ze sobą spotkać, porozmawiać, porozmawiać o tej ofercie, którą realizują organizacje dla siebie nawzajem i dla mieszkańców. I w ramach podziękowań będziemy, zorganizowaliśmy dla tych Państwa koncert pani Krystyny Giżowskiej, którym, którym po prostu podziękujemy za dotychczasową pracę i poprosimy o to, żeby ją kontynuowali.
I tam jest wstęp na zaproszenia dla zaproszonych organizacji, ale od wtorku zaczynamy bardzo intensywnie.
Tak. Tak. Tak.
Zaczynamy od spotkań w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie.
Tak, nie chcemy w tym roku ograniczać się rzeczywiście tylko do takich tradycyjnych dni z organizacjami pozarządowymi i organizujemy działania ogólnodostępne dla wszystkich naszych mieszkańców, mieszkańców <laughs> za darmo oczywiście.
Za darmo.
Bardzo wiele instytucji, które się w to włączyło, pracuje w ramach tych senioraliów wolontarystycznie i za co im oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Natomiast zaczynamy od wtorku dla wszystkich. Blok tematyczny, blok tematyczny zorientowany senior. I to jest dzień otwarty w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie. Do Miejskiego Ośrodka, do pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie dołączają przedstawiciele Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Urzędu Skarbowego i tam będziecie Państwo mogli otrzymać wszelkie informacje dotyczące świadczonej pomocy na terenie naszego miasta, czyli świadczenia finansowe, świadczenia bezpośrednio przez opiekunki zatrudnione w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie, czyli wtedy, kiedy ktoś potrzebuje wsparcia w domu przy wykonywaniu codziennych czynności życiowych, takie opiekunki są dostępne. Będziecie Państwo mogli otrzymać informacje na temat usług sąsiedzkich, które w ubiegłym roku wprowadzaliśmy. Można się dowiedzieć, jak rozwiązywać swoje problemy w rodzinach zastępczych. Seniorzy są często rodzinami zastępczymi dla naszych, dla naszych dzieci. I wszystkie informacje dotyczące kryzysów, kryzysów psychicznych, życiowych, związanych z pracą, z problemami finansowymi, z przemocą, która niestety również pojawia się i nie omija naszego miasta.
Nie omija naszych seniorów.
I oczywiście ZUS, czyli informacje dotyczące świadczeń, które ZUS realizuje dla mieszkańców, takich jak renta wdowia. To, to jest ostatnio bardzo często pojawiało się w pytaniach, żebyśmy potrafili coś więcej, jakichś większych informacji dokładniejszych udzielić. Wszelkie informacje dotyczące waloryzacji rent, emerytur, świadczenia wspierającego, czyli wszystko, co, czego, co, co wypłaca Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I Urząd Skarbowy, ciekawe poradnictwo w zakresie ulgi rehabilitacyjnej, dla ulgi dla pracujących seniorów, bo tych seniorów jest w naszym mieście też bardzo dużo pracujących. No i oczywiście te sprawy, które żadnego, żadnej osoby nie omijają, czyli kwestie podatków od spadków, darowizn dla naszych bliskich.
Można się dowiedzieć praktycznych informacji, a po południu coś na rozruszanie kości.
Tak. A coś po południu, trochę ruchu. Ośrodek Sportu i Rekreacji Wyspiarz organizuje od godziny czternastej wspólny marsz dla wszystkich chętnych, marsz Nordic Walking i zaczynamy zbiórką na promenadzie przy muszli koncertowej. Bardzo serdecznie zapraszam.
Kolejny dzień, czyli środa, to dzień poświęcony zdrowiu, czyli ze zdrowiem kojarzą się dwie instytucje w Świnoujściu. To po pierwsze szpital, a po drugie zakład opieki długoterminowej. I te dwie instytucje, które na co dzień pomagają naszym mieszkańcom, włączyły się w akcję senioraliów.
Tak, tak. Tak, nasze spółki miejskie, które prowadzą podmioty lecznicze, czyli szpital i zakład opieki długoterminowej, zaproponowały szereg działań. Naprawdę jest to bardzo bogaty dzień, więc pozwolę sobie tylko wymieniać, żebyśmy, żeby Państwu przybliżyć, a wszelkie informacje szczegółowe proszę rzeczywiście czerpać z naszej strony internetowej bądź z plakatów, które są rozmieszczone w różnych miejscach w, w Świnoujściu, w tym też w przychodniach oprócz przystanków autobusowych. I tak Zakład Opieki Długoterminowej. Zaczynamy od wykładu Aktywność a zdrowie seniora. Następnie będziemy realizować blok darmowych badań profilaktycznych. I tam sponsorzy, którzy nas wsparli, czyli między innymi firma Audica, nasze organizacje również, Polskie Stowarzyszenie Diabetyków, Polskie Stowarzyszenie Kobiet po Chorobie Piersi Anna oraz Narodowy Fundusz Zdrowia, który przyjechał ze swoim stanowiskiem profilaktycznym, gdzie można zmierzyć, można dokonać pomiaru ciała, tkanki tłuszczowej i otrzymać porady dietetyczne, porady dotyczące swojego zdrowia.
Jadłospis, proszę Państwa.
Ja, <laughs> tak, firma Citonet i wsparcie również pani psycholog Joanny Nowickiej. To jest ten blok taki, takich badań profilaktycznych.
A później znowu trochę ruchu. Tu wysłuchaliśmy, porozmawialiśmy, a następnie zapraszamy na salę ćwiczeń i będzie prowadzona gimnastyka dla seniorów. Organizujemy dla dwóch grup po, dwa, po dziesięć osób, tak żeby każdy znalazł swobodne miejsce do ćwiczeń, żeby nie było tłumu i żeby nie było przepychania się, więc jest to zorganizowane w taki ograniczony sposób. I znowuż po ruchu mamy coś dla ciała, czyli zatrzymujemy się przy herbatce. Oczywiście herbatce ziołowej ze zdrowym poczęstunkiem i wysłuchamy koncertu zespołu e, duetu Anmar z alternatywnej sceny seniora. Więc to, to jest, to jest ta chwila odpoczynku, żebyśmy znów przeszli do warsztatów.
Fantastyczni ludzie.
I tu zapraszamy na warsztaty praktyczne stworzenia soli kąpielowych. Świetne, świetna zabawa, dużo śmiechu i oczywiście piękne, pachnące kule zapachowe zabieramy ze sobą do domu. Tu będą również warsztaty kosmetyczne dla seniorów i, i to myślę, że może <laughs> zainteresować wiele z pań. I znów sprawy zdrowotne, takie fizyczne, czyli wracamy do, do usług zdrowotnych, do kriokomory.
No właśnie, kriokomora to jest nowość w ZODzie.
Tak. Tak.
No, ja mówię nowość, no bo to jest dopiero świeże, świeże narzędzie.
Tak.
Trzeba się zapisać, trzeba najpierw przejść badanie lekarskie, czy się kwalifikujemy, a później wchodzimy do tego zimnego, bardzo zimnego miejsca i trzeba być specjalnie ubranym.
Tak. Ba, tak. Mhm. Trzeba być specjalnie ubranym. Temperatura w tym miejscu wynosi minus sto dwadzieścia stopni. Proszę się nie obawiać, tego się tak nie czuję, jakbyśmy sobie to mogli wyobrazić. Sama korzystam z kriokomory, jestem zachwycona. E, przeciwwskazania oczywiście są, ale w momencie, kiedy Państwo zadzwonicie, dopytacie się, to, to wszystkich informacji udzielimy. E, proszę się przygotować, jeżeli chodzi o ubranie, czyli bawełniany strój, e, spodenki bawełniane, e, t-shirt bawełniany, skarpety długie, ciepłe, buty są na miejscu, to są drewniane chodaki, czapka, rękawiczki. I to wystarczy, żeby skorzystać z kriokomory. Wrażenie niecodzienne, bardzo, bardzo pomaga na wszelkie bóle stawów, wszelkie dolegliwości reumatologiczne. Nie ma przeciwwskazań co do wieku, jest kwestia tylko przeciwwskazań, jeżeli, jeżeli chodzi o niektóre jednostki chorobowe.
Brzmi fantastycznie. To wszystkie wydarzenia, które w ZODzie, ale szpital także włączył się w senioralia.
Tak. Niemniej jest w szpitalu. Szpital oczywiście organizuje również badania i to są badania polegające na pomiarze cukru, ciśnienia, pomiaru ciała, czyli wagi naszej. I będzie również pokazywana taka praktyczna nauka z, z tym stymulatorem A E D. To jest urządzenie, które służy do udzielania pierwszej pomocy w przypadku, gdyby ktoś zasłabł, stracił, stracił oddech, ustało bicie jego serca, jesteśmy w stanie udzielić mu tej pomocy. Jest to nieskomplikowana sprawa, proszę się nie bać używać tego aparatu, po to właśnie będziemy go pokazywać, żebyśmy wszyscy zobaczyli, że tak naprawdę on działa sam. My tylko może, mamy pozwolić mu po prostu działać, więc proszę się nie obawiać, będą to ciekawe zajęcia, a później spotkania. Mamy bardzo ciekawe spotkania z trzema paniami. Fizjote-, pani fizjoterapeutka, pani Anna Pigulska, będzie opowiadać o sile oddechu. Oddech jest bardzo ważny w utrzymaniu zdrowia naszego ciała i to zarówno zdrowia fizycznego, jak i psychi-, psychicznego. I tutaj, tutaj myślę, że będzie to bardzo ciekawy, ciekawe spotkanie. Pani będzie opowiadała o sile oddechu w profilaktyce udarów i zawałów i będzie również prowadziła ćwiczenia oddechowe. Następnie pani Ewa Piskorska. Pani Ewa jest koordynatorem pacjenta onkologicznego i opowie o tym, czym się zajmuje jako koordynator, jaka jest jego rola, jak pomaga naszym mieszkańcom w Świnoujściu. Opowie o tej ścieżce pomocy, jeżeli już rzeczywiście trafi, spotka nas coś tak przykrego jak nowotwór, jak sobie z tym poradzić, gdzie szukać pomocy i psychicznej, i pomocy medycznej, i w Świnoujściu, i w Szczecinie. I ostatnie spotkanie, żeby poczuć trochę się już swobodniej, odetchnąć, zajęcia relaksacyjne z panią psycholog, panią Anną Michalak, zakończą ten dzień szpitalnych badań.
I tak dotarliśmy do końca środy, ale drodzy Państwo, to tydzień poświęcony senior.
To środek tygodnia dopiero.
Środek tygodnia, mamy tych wydarzeń całą masę. No to ja proponuję jednak ten czwartek i piątek. Opowiedzmy tak w skrócie, co samorząd Świnoujścia przygotował razem z jednostkami podległymi dla naszych seniorów, tym razem w czwartek.
Mhm. Czwartek. Ja Państwa przepraszam, że korzystam z tych kartek, ale tych wydarzeń jest naprawdę tak dużo, że, że potrzebuję takiego wsparcia. Czwartek to temat Bezpieczny Senior i tu organizatorem jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. Serdecznie zapraszamy na wykłady, zajęcia z kilkoma osobami. Z panią Adrianą Lesiewicz, rzecznikiem konsumenta Urzędu Miasta, o prawach konsumenta. To jest bardzo ważne. Bardzo często zdarza się, że jesteśmy oszukiwani, wprowadzeni w błąd i nie wiemy, co z tym zrobić. Jesteśmy w rozpaczy, to są pieniądze, to są, to są dla nas bardzo ważne rzeczy, które pani Adriana pomoże nam rozwiązać, pokaże nam ścieżkę, jak się te problemy rozwiązuje, dokąd napisać Albo jakich, jak, albo czego się, czego, jak sobie zapobiegać pewnym, pewnym
Nadużyciom.
nadużyciom, tak, wprowadzaniu nas w błąd.
Ja tylko, po, ja, ja tylko powiem, że nasza pani rzecznik konsumentów, pani Adriana Lesiewicz, ma bardzo bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o odzyskiwanie pieniędzy.
Mhm.
Może my nie zrobimy żadnej reklamy, udało się odzyskać dla naszych mieszkańców, mieszkańców Świnoujścia, Miejskiemu Rzecznikowi Konsumentów blisko dwa miliony złotych, drodzy Państwo.
To jest bardzo dużo i to są, wydawałoby się, proste umowy, ale niestety czasami obarczone, obarczone jakimś błędem, który, za który my płacimy, a pani Adriana pomaga nam z tego rzeczywiście wyjść na prostą. Kolejne spotkanie, które odbędzie się w Galerii Art, bo te wszystkie spotkania tematyczne odbędą się w Galerii Art przy ulicy Wojska Polskiego. To spotkanie z panem Mirosławem Karlińskim, komendantem Straży Miejskiej, Bezpiecznie w moim mieście. I tu będziemy poruszać kwestie bezpieczeństwa na ulicy, na chodnikach. Sami często się czujemy zaniepokojeni poruszaniem się hulajnog na terenie, na naszych drogach. Nie wiemy, kto ma pierwszeństwo, jak się zachować, jak uniknąć niebezpiecznych sytuacji. I tu z panem komendantem, myślę, będzie można mu zadawać pytania. Mam nadzieję, że to będzie też w formie takiej wolnej dyskusji. I kolejne spotkanie, jak nie dać się oszukać. Spotkanie z funkcjonariuszem Komendy Miejskiej Policji. Proszę Państwa, ilość oszustw, które się, które, które mają miejsce codziennie, jest niespotykana i ona jest niestety rosnąca. Dajemy się oszukiwać, kiedyś było na wnuczka, tak? Teraz się dajemy oszukiwać nawet na pracownika banku. I ostatnio bardzo często właśnie są tego typu próby oszustwa. I tutaj funkcjonariusz miejskiej policji powie nam, jakie są właśnie dzisiaj te ścieżki, którymi oszuści próbują do nas dotrzeć, jak się zachować w sytuacji, kiedy ktoś do nas zadzwoni, ktoś będzie nas zaczepiał w taki właśnie sposób i jak temu zapobiec, żeby nie doszło do, do sytuacji dla nas bardzo nieprzyjemnej. A jeżeli już niestety zdarzy się, że, że damy się wciągnąć w taką rozmowę i, i niestety okaże się, że nasze konto zostanie zablokowane, ogołocone, stracimy pieniądze, to powie nam też, gdzie zgłaszać tego typu przestępstwa, jak, w jaki sposób zainterweniować, żeby uchronić, bo są sytuacje, kiedy da się uchronić przed, pomimo, pomimo tego, że pieniądze, pieniądze zostaliśmy <laughs> pozbawieni naszych oszczędności, czasami udaje się jeszcze z tego, z tej sytuacji trudnej wyjść, aczkolwiek zdecydowanie lepiej dbać o profilaktykę, bo, bo bardzo trudno później.
To prawda. I tu apel szczególny do e, dzieci naszych seniorów, do wnuków także, e, żeby edukowały i żeby miały częstszy kontakt ze swoimi
Tak.
Tak.
rodzicami czy, czy dziadkami, bo to czasami pomaga uchronić właśnie przed takim prostym oszustwem. I na koniec dnia o trzynastej trzydzieści podpowiem szybciutko aplikację bez tajemnic, spotkanie z informatykiem. Nasi seniorzy potrafią świetnie korzystać ze smartfonów, ale mają tam przeróżne aplikacje.
Tak.
Podpowiemy, jakie aplikacje zainstalować, bo one są użyteczne, a jakie można odinstalować.
Mhm.
Z kolei piątek to Senior z pasją i tutaj um, otwiera nam się rzeczywiście bardzo bogaty kalendarz wydarzeń, bo zaczynamy grą miejską. Grą miejską z informacji, startujemy z informacji, centrum, wróć, startujemy z informacji turystycznej przy Placu Słowiańskim, drodzy Państwo.
Tak. Tak, tam, tam będzie można odebrać pakiety, które są niezbędne do tego, żeby przejść, żeby wziąć udział w tej grze. Te pakiety, ten, ta gra miejska jest taką świetną zabawą, która pozwala nam poznać miasto troszeczkę inaczej niż dotychczas na nie patrzyliśmy, pójść inną ścieżką, inną ulicą, więc serdecznie zapraszam. Zapraszam tutaj nie tylko samych seniorów, proszę zabrać ze sobą wnuki, znajomych, przyjaciół. Niech to będzie takie spotkanie integracyjne. A później warsztaty artystyczne. Bardzo wszystkich serdecznie zapraszam do Miejskiej Biblioteki Publicznej. Będziemy mieć bardzo ciekawe wydarzenia. Warsztaty rzeźbiarskie prowadzone przez pana Tomasza Sudoła, warsztaty malarskie pani Katarzyna Baranowska, warsztaty farbowania toreb płócienniczych, <laughs> bardzo praktyczne, pani Karolina Miłosz. I wszystkie te warsztaty mają taki charakter poznawczy, czyli można przyjść i otwarty, czyli można przyjść w każdej chwili, można wyjść, bo mi się nie podoba ten warsztat, pójdę sobie na następny, nikt na nikogo się nie obrazi, proszę się nie czuć zobowiązanym, przyjść, żeby to zobaczyć i poznać.
Ale super, naprawdę będzie super, nie? Ale ciekawe, to jest ciekawy punkt i ja muszę zapytać o szczegóły. Portret jak za dawnych lat, sesja fotograficzna dla naszych seniorów, czyli będzie profesjonalny fotograf, fotografka, pani Agnieszka Natorska i będzie można mieć sesję zdjęciową.
Mhm. Tak, tak, tak. Będzie można mieć sesję zdjęciową. Od tego, jak ta sesja fantastycznie wypadnie, będzie zależała Państwa kreatywność. Kreatywność naszych seniorów. Jeżeli chcą, mogą przynieść inne ubrania niż noszą na co dzień. Mogą się poprzebierać i zabawnie, i poważnie, i oficjalnie. To wszystko będzie zależało od ich fantazji i, na to, i od tego, na co będą mieli ochotę. W prezencie po takiej sesji otrzymają wydruk jednego wybranego zdjęcia i no już z tym zdjęciem będą mogli zrobić, co będą chcieli, powiesić, po, postawić, dać komuś w prezencie. To jest, myślę, że naprawdę bardzo ciekawe, bardzo, bardzo interesujące Propozycja bardzo interesująca Miejskiego Domu Kultury, a wszystkim tym wydarzeniom, które będą się odbywały w Miejskim Domu Kultury, będzie, przepraszam, w Miejskiej Bibliotece Publicznej.
W bibliotece. Tak, w bibliotece.
Za dużo instytucji bierze w tym udział i <laughs> tak.
Piątek, drodzy Państwo, to Biblioteka Publiczna. Zapraszamy, będzie działo się ba...
Biblioteka i cały czas będzie otwarta kawiarenka w tej bibliotece. Możecie Państwo przyjść i pograć w planszówki. Będą, są specjalnie zakupione gry planszowe. Będziecie Państwo mieli tam kawę, poczęstunek, herbatę, wodę. Proszę się po prostu dobrze czuć w Miejskiej Bibliotece Publicznej.
cały dzień dla Państwa.
Tak.
To piątek, sobota to dużo aktywności z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Wyspiarz, bo spotykamy się na basenie o godzinie siedemnastej na zajęcia z aqua aerobiku.
Tak. Tak.
To jest czterdzieści pięć minut.
czterdzieści pięć minut trwają zajęcia. Zajęcia są odpłatne, niewielka opłata pięć złotych za, za wejście, płatna na miejscu i myślę, że również wciągnie wielu z Państwa. Zajęcia aquaerobiku cieszą się w ogóle na co dzień dużym zainteresowaniem. Zapraszam jeszcze więcej osób, które nigdy z tego nie skorzystały. Warto, jest naprawdę to, jest to świetny sport.
A jeżeli ktoś nie lubi pływać, nie lubi wody, to może podbijać piłkę na hali sportowej przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Tam zajęcia z tenisa stołowego pomiędzy jedenastą a trzynastą. Więc albo tu, albo tu, albo tu i tu, drodzy <laughs> Państwo. Niedziela. Niedziela to finał, finał naszych senioraliów.
Tak.
No i tu będzie działo się całkiem sporo.
Tak.
Dużo ruchu, dużo niespodzianek, dużo atrakcji. Powiedzmy, co przygotował samorząd Świnoujścia w niedzielę.
Od samego rana zaczynamy na sportowo. Od rana, zależy co dla kogo rano. Zaczynamy od godziny jedenastej czterdzieści pięć, rozpocznie się rejestracja do masy krytycznej. Masę krytyczną znamy, jest to nasze stałe wydarzenie sportowe w Świnoujściu. W tym roku pod hasłem Seniorzy na rowery i zapraszamy tutaj szczególnie osoby w wieku senioralnym, żeby dołączyły do, do tego fantastycznego marszu. A później, a spotkanie jeszcze, gdzie się spotykamy? Spotykamy się pod Urzędem Miasta, o dwunastej równo rusza masa krytyczna.
Trzeba nasmarować łańcuchy, drodzy Państwo, sprawdzić, napompować dętki w koła rowerowe i ruszyć. Masa krytyczna w niedzielę. Spotykamy się na placu Adama Mickiewicza, to ten plac, duży parking przy Urzędzie Miasta. Będzie wesoło, będzie barwnie, będzie pewnie słychać mnóstwo dzwonków brzęczących, no ale my, jak już przejedziemy tę trasę, to później o siedemnastej spotykamy się w hotelu.
Czeka nas fantastyczna zabawa i to jest zamknięcie całego tygodnia wydarzeń. Czeka nas zabawa, prywatka z D J-em, zabawa z fantastyczną kolacją. Zapraszam Państwa serdecznie do Interferie Medical Spa.
Tam od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej będzie się można fantastycznie bawić. Zapraszam z, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Będzie świetna zabawa, będzie taniec, będzie muzyka i będzie dobre jedzenie.
Szalona prywatka dla babci i dziadka. Brzmi fantastycznie, drodzy Państwo. Ta impreza jest częściowo odpłatna, pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Bilety do nabycia w kasie M D K, a jeżeli ktoś ma kłopoty ze sprawnym poruszaniem się, to w Galerii Art bardzo blisko, na, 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 tam jest podjazd, są schody, można bez problemu pokonać.
To w Galerii Art również. Mhm. Tam jest podjazd, więc zapraszamy też, żeby młodsze osoby, dzieci seniorów zakupiły bilety, żeby też poinformowały o tym, że naprawdę można się świetnie...
A może to jest świetny prezent dla swoich rodziców i dziadków.
<laughs> A, to, a właśnie.
Właśnie. Tak dotarliśmy do końca. Opowiedzieliśmy Państwu o senioraliach w Świnoujściu. Być może gdzieś tam spotkamy przyszłych radnych Rady Seniorów.
Właśnie, proszę Państwa, niedawno podjęliśmy uchwałę w sprawie powołania Rady Seniorów, pierwszą, pierwsza Rada Seniorów w naszym mieście. Czekamy na publikację tej uchwały, żeby móc zorganizować wybory do Rady Seniorów. Rada Seniorów ma być przedstawicielstwem osób w wieku senioralnym, które będzie z nami współtworzyć politykę senioralną w mieście. Czyli osoby z Państwa grona, osoby, które Państwo wskażecie, to mogą być osoby młodsze, będą współdecydowały, będą inicjowały działania, które są Państwu potrzebne, które uważacie za niezbędne, będą rozmawiały z organami wykonawczymi, czyli z Panią Prezydent, z Radą Miasta, organem uchwałodawczym. Będziemy się, myślę, często spotykać po to, żeby ustalać Państwa potrzeby, oczekiwania i je po prostu spełniać dla Państwa dobrego samopoczucia w tym mieście.
I ja liczę na to, że wszyscy będziemy aktywni. My także na emeryturze pewnie będziemy aktywni, będziemy korzystali z tego, co będzie organizowało miasto.
No oczywiście. Tak.
Gabriela Flis-Niśkiewicz, sekretarz miasta Świnoujście, była moim i Państwa gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.